Na cześć i chwałę Panu Bogu Wszechmogącemu w Trójcy Świętej Jedynemu i na pożytek nasz zbawienny czyta nam Kościół Święty, Matka Nasza, na mszę w rocznicę konsekracji Archibazyliki Najświętszego Zbawiciela na Lateranie, lekcję wyjętą z Księgi Apokalipsy. W one dni ujrzałem święte miasto Jeruzalem nowe, zstępujące z nieba od Boga, gotowe jako oblubienica strojna dla męża swego. I usłyszałem z tronu głos donośny mówiący: oto przybytek Boga z ludźmi i zamieszka z nimi. Oni będą ludem Jego, a On, a sam Bóg z nimi będzie ich Bogiem. I otrze Bóg wszelką łzę z oczu ich, a śmierci już nie będzie, ani smutku, ani wołania, ani bólu już nie będzie, bo dawne rzeczy przeminęły. I rzekł ten, który siedział na tronie: oto wszystko nowym czynię. I Ewangelię zapisaną u świętego Łukasza Ewangelisty, której jako sług Bożych powstawszy, a z uwagą i uszanowaniem wysłuchajcie. Onego czasu Jezus przechodził przez Jerycho i oto mąż imieniem Zacheusz, który był zwierzchnikiem celników i bogaczem, usiłował zobaczyć Jezusa, kim by on był, a nie mógł z powodu rzeszy, był bowiem małego wzrostu. I pobiegł naprzód, wspiął się na drzewo sykomory, aby go ujrzeć, bo tamtędy miał przechodzić. A gdy Jezus przybył na miejsce i spojrzał wzwyż, ujrzał go i rzekł do niego: Zacheuszu, zejdź zaraz, dziś bowiem muszę stanąć w domu twoim. I zszedł spiesznie, a przyjął go z radością. A wszyscy widząc to szemrali, mówiąc, że zatrzymał się u człowieka grzesznego. Zacheusz wszakże stanąwszy, rzekł do Pana: Panie, oto połowę dóbr moich rozdam ubogim, a jeślim kogo skrzywdził, zwracam w czwórnasób. Rzekł mu Jezus: Dzisiaj domowi temu stało się zbawienie, gdyż i on jest synem Abrahama. Syn człowieczy bowiem przyszedł szukać i zbawić, co było zginęło. Tyle słów świętej Ewangelii przeznaczył Kościół na dzisiejsze święto. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Mater et caput omnium ecclesiarum urbis et orbis. To słowa, które widnieją na fasadzie Bazyliki Laterańskiej, archikatedry, katedry samego papieża. Bowiem rzeczywiście Kościół, którego dzisiaj rocznicę konsekracji obchodzimy, jest, jak mówi ten napis, matką i głową wszystkich kościołów, zarówno miasta Rzymu, jak i całego świata. Święto wspomnienia rocznicy konsekracji tegoż kościoła jest na tyle ważne, iż, zwróćcie uwagę, drodzy wierni, iż zniosło ono nawet dziś obchód niedzieli. Dlatego w tym ramach tego kazania postaram się wyjaśnić i przedstawić, czymże jest dla nas katolików ta laterańska bazylika i dlaczego otaczamy Kościół jakąś szczególną czcią, która domaga się uroczystych obchodów. Sam Lateran, miejsce, w którym za czasów wojny domowej, gdzie Konstantyn walczył z Maksencjuszem, znajdował się, znajdował się poligon wojskowy. Na miejscu obecnej bazyliki stacjonowały wojska, które, by, które były nazywane ekwitami. Ekwici to była przyboczna i bezpośrednia straż cesarza, która miała za zadanie eskortować cesarza w ramach jego różnych podróży. Kiedy Konstantyn wygrywa, to wobec swojego poprzednika oczywiście musi rozwiązać wszystkie pozostałości po poprzednim cesarzu i jedną z takich miejsc, takich posiadłości, jednym z tych, co pozostało, była ta formacja wojskowa, która pozostała przy Maksencjuszu. Trzeba było ją rozwiązać. Gdy Konstantyn rozesłał wszystkich ekwitów do swoich domów, postanowił to miejsce w ramach otwarcia od strony prawnej publicznej działalności Kościoła katolickiego przeznaczyć na budowę pierwszego kościoła w Rzymie. I budowę rozpoczynamy w trzysta dwunastym, trzysta trzynastym roku. Budowa trwała do około trzysta dwudziestego roku. dziewiątego listopada trzysta dwudziestego czwartego roku papież Sylwester pierwszy dokonał uroczystej konsekracji pierwszej rzymskiej bazyliki.
Zbudowanie tego kościoła miało na celu ukazać, czymże jest w ogóle Kościół katolicki. I tak naprawdę ta pierwotna Bazylika Laterańska, której pozostałości murów jeszcze są obmurowane obecnie barokowo-klasycystycznym wystrojem, ta bazylika tak naprawdę jest uzewnętrznieniem tego, o czym mówi nam dzisiaj Apokalipsa świętego Jana. Bowiem to przybytek Boga z ludźmi, w którym Bóg zamieszkuje z nimi. Kościół katolicki, który w Rzymie zaczął być coraz bardziej rozpoznawany, potrzebował świątyni zupełnie innej niż te znane do tej pory. Bowiem grecka świątynia czy rzymska świątynia pogańska miała owszem, może kojarzymy to z naszej nauki szkolnej, jej wygląd, były to zazwyczaj rzędy kolumn, które okrywały sanktuarium i w tym sanktuarium znajdował się posąg bóstwa. Ale to samo miejsce, w którym znajdował się posąg bóstwa, czyli posągi tak naprawdę demonów czczonych przez ludzi przed przyjściem naszego Pana Jezusa Chrystusa, przed ich oświeceniem, te sanktuaria były bardzo małe. Tam nikt nie wchodził. Nawet do najświętszego miejsca w świątyni jerozolimskiej, tam gdzie odbywał się pra- kult prawdziwego, jedynego Boga, również nikt nie wchodził poza kapłanem raz w roku. Więc te sanktuaria były małe, a cały kult świątynny w starożytności odbywał się wokół świątyni. Pogańskie kulty polegały na tym, iż obchodziło się świątynię, a doskonała proporcja kolumn i całej budowli świątyni miała sprawiać, iż ludzie patrzący na tę harmonię i proporcje uszlachetniali się. Bez łaski Bożej z tym uszlachetnianiem jednak się po grzechu pierworodnym taka sprawa prosta nie jest. Jednak takie było założenie. I oto teraz zwycięski Konstantyn, mając świadomość, iż swoje zwycięstwo zawdzięcza Chrystusowi Zbawicielowi, chce dla Chrystusa Zbawiciela, bo to jest pierwsze wezwanie Bazyliki na Lateranie, postawić kościół. I jak ten kościół ma wyglądać? Na pewno nie jak świątynia pogańska, ponieważ, jak mówi święty Jan, który w rozwoju historii Bazyliki Laterańskiej stał się jej również patronem, stąd nazywamy tę bazylikę Najświętszego Zbawiciela i Janów, Jana Chrzciciela i Jana Apostoła, powiada, że przybytek ten nowy, ten po przyjściu naszego Pana Jezusa Chrystusa będzie przybytkiem Boga z ludźmi.
A zatem niemożliwym jest to, ażeby ludzie chodzili wokół sanktuarium, a nie mogli do niego wejść, skoro zasłona przybytku została już rozdarła, rozdarta. Gdy Pan nasz Jezus Chrystus dokonał całej misji odkupienia, gdy umierał na krzyżu. Stąd też wybiera się na wzór tego kościoła świecką budowlę, którą nazywamy bazyliką. Bazylik było wiele. Bazyliki służyły do celów, jak zapewne wszyscy wiemy, sądowniczych, ale również do celów zawierania również interesów. Nie było to miejsce na prymitywne stragany, ale było to miejsce do podpisywania ważnych kontraktów między kupcami. Bazylika była, była zatem miejscem publicznym, a jej celem funkcjonalnym było to, iż musi pomieścić jak największą liczbę osób. Stąd też różne formy bazylik, mając zawsze ten cel publiczny, musiały być olbrzymie. Stropy, dachy, sklepienia podtrzymywane były oczywiście rzędami kolumn, natomiast wchodząc do bazyliki w Rzymie, miało się zawsze wrażenie potęgi rzymskiego cesarstwa, dlatego że sklepienie tych rzymskich bazylik, wykonane z olbrzymiej ilości betonu, wspartych na ceglanych ścianach, dawało wrażenie, iż człowiek staje się taki malutki w obliczu całej potęgi Cesarstwa Rzymskiego. Oto wszystko nowym czynię, mówi nam dziś Pan Jezus przez Apokalipsę świętego Jana. Niemożliwym było zatem, ażeby ta pierwsza chrześcijańska świątynia w Rzymie miała tak potężne, monumentalne sklepienie, które wbijało człowieka w ziemię. Nie, bo Pan nasz Jezus Chrystus, jak w dzisiejszej Ewangelii, chciał być z Zacheuszem blisko i okazał litość dla nas, biednych grzeszników. Stąd przyjście Chrystusowe jest przyjściem do chorych, aby ich wesprzeć, aby im pomóc, a nie po to, by ich dobić. Dlatego w tej Bazylice Laterańskiej zrezygnowano z tak ciężkiego sklepienia i zamieniono sklepienie na otwarty strop, w którym widać było całą drewnianą konstrukcję dachu. By jednak każdy pamiętał, że jest to Boga świątynia, Konstantyn nakazał wszystkie te drewniane belki na stropie obić blachami z czystego złota.
Wchodząc do takiej bazyliki, wchodziło się już nie od dłuższego boku, ale od krótszego. I zmierzając pomiędzy szeregiem kolumn, które oddzielały nawy, w Bazylice Laterańskiej mamy cztery nawy boczne i nawę główną, w sumie pięć naw, idąc i mając nad głową dość wysoko złotą konstrukcję dachu, człowiek miał wrażenie wstępowania do Pana Boga, wstępowania do ołtarza. Taka konstrukcja sprawiała, że każdy, kto przebywał w tej świątyni, czuł się lekko, pomimo tych potężnych, opasłych murów i oczywiście również robiącej wrażenie wielkości przestrzeni, która mogła pomieścić setki ludzi. To był zamysł, który miał realnie zewnętrznie ukazać bliskość Pana Boga, tego wielkiego i monumentalnego, z tym biednym grzesznikiem, którego Pan Bóg jak Zacheusza chce wyratować. Oprócz tego zabiegu zastosowano w pierwotnej Bazylice Laterańskiej również zabieg surowych ścian z zewnątrz. Wszystkie świątynie pogańskie, łącznie z Panteonem, który był taką wizytówką Rzymu, jeśli chodzi o świątynię kultu demonicznego, były pięknie obsadzane marmurami. Marmur był oczywiście tak szlifowany, tak polerowany, ażeby przez rzymskie słońce, które go oświecało, dawał wrażenie, prawda, jaśniejącego miejsca. Taka świątynia z zewnątrz biła blaskiem po oczach. W świątyni katolickiej zrezygnowano z zewnętrznego marmura, żeby w żaden sposób ta nowa świątynia nie przypominała tych pogańskich, nie tylko jeśli chodzi o samą konstrukcję, ale jeśli chodzi w ogóle o y, całą zewnętrzną formę. Na zewnątrz były zupełnie nagie cegły rzymskie. Dopiero po wejściu człowiek odkrywał piękno architektury, sztuki, która była dla tego kościoła stworzona. I to znowu miało pokazać, iż my, jako Kościół, jesteśmy tymi, którzy jesteśmy grzeszni. I słusznie dzisiaj antyfona na wejście nam mówi: bojaźnią przejmuje mnie to miejsce, bo tu jest dom Boży i brama niebios i zwać się będzie mieszkaniem Boga. Bojaźnią miało przejąć już nie to, iż sklepienie wbijało cię w ziemię, ale te nagie, zewnętrzne, surowe mury, które miały przypomnieć, że tymi cegiełkami my będąc jesteśmy jeszcze niedoskonali.
Ale Pan Bóg w naszym wnętrzu, w naszej duszy przez Chrzest Święty może uczynić wielkie cuda i ta świątynia wewnętrzna człowieka bije dopiero tym prawdziwym duchowym blaskiem niewidocznym dla naszych oczu. Ta świątynia papieska na Lateranie, która stała się do tysiąc trzysta dziewiątego roku właściwą siedzibą papieży, a do dzisiejszego dnia jest biskupem tejże świątyni sam papież, to jest jego miejsce, gdzie zasiada na katedrze, gdzie obejmuje swoją pasterską władzę, nie na Watykanie, ale właśnie na Lateranie. Stąd jest to dla nas najważniejsze miejsce, jeśli chodzi o kościoły. Stąd czcimy dzisiaj Matkę wszystkich kościołów. Była ona, ta świątynia, niezwykła i różniła się od wszystkich później postawionych, dlatego że na samym początku nie zawierała żadnych relikwii. Dziś, gdy wejdzie się do świątyni na Lateranie, do tejże bazyliki, od razu w oczy rzuca się gotycki ołtarz z pięknym gotyckim baldachimem, gdzie widać hermy głowy Piotra i Pawła i tam rzeczywiście spoczywają głowy, relikwie głów świętego Piotra i świętego Pawła, aby jeszcze bardziej uwypuklić, że Lateran to matka wszystkich kościołów. Jednak na początku nie było tam żadnych relikwii, ponieważ tym, co to miejsce czyniło wyjątkowym, było uwypuklenie duchowej przestrzeni Kościoła, której nie da się zbudować rękoma ludzkimi, która nie opiera się na doczesności, ale która przez Chrystusa Zbawiciela jest miejscem, jak mówi nam dzisiejszy introit, jest bramą do nieba. Jest miejscem przejścia. Jest miejscem, gdzie wszystko musi być inne. Dlatego od samego początku przeszklenia w Kościele nie mogły być takimi, przez które widać świat. Dlatego rozwinęła się sztuka witraży. Dlatego tyle razy papieże i Kościół przypominał, że do Kościoła trzeba się dobrze ubrać, że trzeba się inaczej zachowywać, bo tu wszystko się kończy, zostawiamy świat za drzwiami. Tu ma być wszystko inaczej. Nie potrzeba zatem na samym początku od razu relikwii, wobec których będzie rozwijał się kult, tak jak na, na Watykanie, bo samo w sobie dzieło Chrystusa, naszego Pana, już jest środkiem uświęcającym i ten mistyczny Kościół sam w sobie jest dla nas drogą uświęcenia i to jedyną drogą, bo nie ma poza Kościołem zbawienia.
I w końcu nad, w tej laterańskiej bazylice stoi tron. Tron biskupa Rzymu, a w dzień konsekracji tejże świątyni, jak mówią nam dawne przekazy, nad konsekrującym papieżem Sylwestrem Pierwszym w absydzie objawił się Pan Jezus Chrystus, Król i Pankrator, ten, który jest Alfą i Omegą, ten, który pobłogosławił to dzieło, które na jego cześć zostało wzniesione. Wizerunek Chrystusa Króla, naszego Pana, który objawił się jako ten, który rządzi i naucza w absydzie świętych Janów na Lateranie, do dzisiejszego dnia tam widnieje, choć przeszedł pewnego rodzaju reformy, ale wciąż zachowano tę starożytną, starożytny sposób przedstawiania Pana Jezusa, odwołując się do dnia konsekracji. Pan nasz Jezus Chrystus chciał przez to powiedzieć, iż tu właśnie nie o kult relikwii chodzi, który jest bardzo ważny i potrzebny w Kościele, ale o Niego samego Zbawiciela, przez którego dostępujemy możliwości, ażeby samymi stać się kiedyś uczestnikami nieba. Ten Chrystus, wizerunek Chrystusa jakby jest tuż nad katedrą Piotra. I to kolejny znak tej bazyliki, że każdy papież, każdy następca Piotra musi sprawować swój urząd w autorytecie Chrystusa i tylko w zgodzie z Chrystusem, w zgodzie z nauczaniem naszego Pana, tenże jego tron jest zajmowany przez człowieka, który właściwie wypełnia swoje zadanie, choć zazwyczaj bywa również jak zewnętrzna bazylika, nieociosaną jeszcze cegłą, to jednak przez Pana Boga wybrany i ustanowiony na tym urzędzie duchowym, którego nic i nigdy nie zniszczy. Ustanowiony na urzędzie Piotra człowiek działa zawsze z autorytetem Chrystusa wtedy, gdy jest mu posłuszny, i to doskonale w tej bazylice widać. Mam nadzieję, drodzy wierni, że przez te kilka informacji w obliczu naprawdę wielkiego przesłania tego miejsca, jakie przez wieki ze sobą niesie, będziemy mieli dziś w to święto poczucie, że jesteśmy zjednoczeni z Kościołem. Bo czasami może nam w obliczu kryzysu, który nas bardzo boli, dotyka, towarzyszyć taka myśl, że Kościół jest gdzieś tam, a my jesteśmy w bractwie.
Kiedy umierał ojciec Maksymilian, nasz wzór, wielki wzór, gdy umierał w obozie Auschwitz, gdy został zapytany tuż przed tym, jak poszedł na śmierć głodową przez żołnierza, kim jest, nie powiedział najpierw, że jest franciszkaninem, nie powiedział, że jest Polakiem, nie powiedział, czyim jest synem. To było nieważne. Najważniejsze było to, że jest księdzem katolickim. Dzisiejsze święto dobrze by było, abyśmy sobie uświadomili, że nie jest najważniejsze to, że jesteśmy w bractwie. Nie jest najważniejsze to, z jakich rodziców wyszliśmy. Nie jest najważniejsze to, co mamy przed nazwiskiem. To to już w ogóle nie jest ważne. Ale najważniejsze jest to, że jesteśmy katolikami i przynależymy do świętego i apostolskiego, wiecznego Kościoła Chrystusowego. To jest najważniejsze. Niech dzisiejszy dzień będzie dobrą okazją do uświadomienia sobie tego i do stałej modlitwy za Kościół. Bowiem jako członkowie tego mistycznego ciała, dopełniając, jak mówi święty Paweł, w tymże ciele cierpień przez nasze małe ofiary, dopełniając cierpień Chrystusa, jesteśmy również wezwani o troskę za nasz dom, za Kościół Święty. Dziś patrząc na Matkę wszystkich kościołów, dziękujmy Bogu za to, że w tym kościele jesteśmy i naprawdę, nie tylko dziś, ale jak najczęściej ofiarujmy modlitwy i cierpienia dla Kościoła. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Maryja,